Holy shit! Ah, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Solana została zhakowana. 8 milionów dolarów zostało skradzionych z portfeli Solany. Czym jest Solana? Jest to wysokoprężny blockchain umożliwiający budowę aplikacji kryptowalutowych. Atutem Solany jest skalowalność, jednak raczej nie jest nią bezpieczeństwo. Społeczność krypto szuka właśnie odpowiedzi, co się dzieje. Zhakowane zostały hot wallety, ale czym one są? Hot wallety są to portfele kryptowalut z nieustannym połączeniem do internetu, takie jak na przykład MetaMask. Przeciwieństwem za to są cold wallety, czyli portfele fizyczne, Ledger albo Trezor. W tym wypadku zostały zhakowane portfele Phantom oraz Slope Wallet, portfele zbudowane na Solanie. Pojawiły się plotki o Trust Wallecie oraz Ethereum, ale na tą chwilę tego jeszcze nie wiemy. Co bardzo ciekawe w tej całej sytuacji, nie wiadomo, w jaki sposób te portfele zostały okradzione. Złodzieje wykazali się nie tylko bezczelnością, ale również finezją w swoim działaniu. Dobra, ale do rzeczy, co wiemy? Hakerzy uzyskali dostęp do seedów, czyli słów kluczy otwierających portfel kryptowalut. Ale tak jak powiedziałem, tak w rzeczywistości my nie wiemy, jak to się stało. Twitter pokazuje swoją moc po raz kolejny. Zrzesza on społeczność kryptowalut. Są tworzone spaces, eksperci świata kryptowalut oraz ofiary tego haku spotykają się i wspólnie pracują nad rozwiązaniem tej łamigłówki. Ja to chyba jak zdarta płyta brzmię. <laughs> Kupcie sobie ten portfel fizyczny i trzymajcie na nim swoje krypto oraz NFT. A jeżeli nie macie portfela fizycznego w tej chwili, no to po prostu nie trzymajcie krypto w jednym miejscu, a w miejscach wielu. Chyba powiedziałem jak Yoda.
Looking? Found someone you have, I would say. <laughs>
Right.
Już często słyszę, że lepiej trzymać pieniądze na giełdzie scentralizowanej niż na hot wallecie, ale nie do końca się tutaj mogę zgodzić. W ostatnim czasie widzimy, ile firm bankrutuje, dlatego najlepiej byłoby właśnie porozdzielać swój kapitał na wiele różnych miejsc, ale kup sobie tego Ledgera albo Trezora, będziesz spał spokojniej. Jeżeli jednak korzystasz z hot walletu, pamiętaj o tym, żeby odłączyć strony, które do tej pory były podłączone do niego. Spójrz. Teraz ci pokażę, jak to zrobić prosto. Dobra, o co chodzi? Wchodzimy sobie w MetaMaska. Otwiera nam się portfel kryptowalut. Trzy kropki. I teraz jest Connected Sites. Wszystkie strony, które do tej pory odwiedziłeś, one są cały czas podłączone do twojego portfela kryptowalut. Co tutaj należy zrobić? Klikamy sobie po prostu Disconnect Klikamy sobie Disconnect. Jeżeli tego nie robisz regularnie, to wszystkie strony, do jakich kiedykolwiek podłączyłeś MetaMaska, są właśnie do niego wciąż podłączone. I jeżeli któraś z tych stron zostanie zhakowana, to jest prawdopodobieństwo, że hakerzy będą też mieli dostęp do twojego portfela. Często nie bezpośrednio, ale przy na przykład dokonywaniu transakcji może być tak, że właśnie w trakcie dokonywania transakcji wtedy zostaniesz okradziony. Dlatego najlepiej podłączajcie sobie, odłączajcie, nie odłączajcie, odłączajcie sobie wszystkie strony, do których mieliście podłączonego MetaMaska czy jakiś inny hot wallet. Widzicie, no i tak to jest ostatnio, dzieje się dużo niefajnego na rynku kryptowalut. Bądźcie uważni, bądźcie ostrożni, dbajcie o swój kapitał. Jeżeli macie jakieś pytania, no to zostawiajcie w komentarzach poniżej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają mnie, dają lajki, zostawiają komentarze. Stokroć dzięki, do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć, pa.